Czas na gościa Radia Jard, a ze mną w studiu jest Jarosław Gesinowski, organizator wystawy psów, która w najbliższy weekend odbędzie się na Stadionie Miejskim w Białymstoku. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
E, mówi się, że pies to najlepszy przyjaciel człowieka, a już jutro do stolicy Podlasia zjedzie się piesków bardzo dużo. Ile dokładnie i jakie rasy będzie można podziwiać podczas tegorocznej wystawy psów?
Tegoroczna wystawa, a w zasadzie trzy wystawy, które organizuje nasz oddział, czyli Międzynarodowa Wystawa Psów Rasowych, a także wystawa drugiej grupy F C I oraz wystawa psów myśliwskich. Gromadzą te wszystkie wystawy około dwa tysiące psów. Ras wszystkich nie sposób wymienić, jest ich około dwustu, zarówno te, które będą pojedynczymi egzemplarzami, które są bardzo rzadkie w Polsce czy też w Europie, jak również te popularne, czyli takie jak owczarki niemieckie, rottweilery, labradory, więc tego do oglądania będzie naprawdę sporo.
E, a tak jeszcze zapytam, czy podczas takiej wystawy mm, wystawcy biorą ze sobą też szczenięta, gdyby potencjalnie odwiedzający chcieli powiększyć swoją rodzinę o takiego czworonożnego przyjaciela?
Hmm. Od wielu lat już jest zakaz sprzedaży zwierząt poza miejscami ich hodowli, czyli jest to zabronione.
Mhm.
Takie sytuacje nie mają już miejsca, no i nie, nie może tak być.
Mhm. Dobrze, dobrze to wiedzieć. To może teraz skupmy się na tym, jakie wystawy odbędą się podczas tych dwóch dni, bo wiem, że będzie ich kilka.
Będzie ich kilka. Najważniejsza wystawa to właśnie już szesnasta Międzynarodowa Wystawa Psów Rasowych, po raz szesnasty w naszym mieście. Organizowana jest przez nas związek. Nasz związek działa już od roku siedemdziesiątego, czyli już ponad pięćdziesiąt lat organizujemy te wystawy. Druga wystawa to wystawa psów myśliwskich, czyli te wszystkie psy, które działają w terenie, pomagają naszym członkom też Związku Łowieckiego, naszym myśliwym. A będzie także krajowa już też dwunasta wystawa drugiej grupy F C I. Tam będą pinczery, sznaucery i psy molosowate. One mają swoją odrębną też wystawę, na której te psy będą prezentowane.
A jakie kryteria bierze się pod uwagę podczas oceniania psów?
Każda rasa ma swój wzorzec. My jako hodowcy, bo też jestem akurat hodowcą, staramy się wyhodować ten ideał. Ideał, czyli ten wzorzec, musi być ze względu na budowę anatomiczną, którą sędzia na ringu ocenia, ale także też musi się z tym wiązać charakter tego psa, czyli jak on się pokazuje, jak się wystawia i ta chęć współpracy człowiek-pies musi być na tym ringu pokazywana, czyli ma być wesoły, ma pokazywać kontakt i to wszystko jest oceniane i sędzia po pierwsze do, daje oceny, czyli jest to od oceny niedostatecznej do oceny doskonałej, a także może przyznać tytuły takie jak zwycięzca rasy, certyfikaty na czempiona piękności, czy też tak jak na tej wystawie pierwszy raz będą wręczane nominacje na Crafta, czyli na tą angielską, jedną z najpoważniejszych wystaw na świecie, będą wręczane specjalne certyfikaty, które będą upoważniały do wystawienia na tej wystawie w Anglii. Pierwszy raz nasz oddział uzyskał taką nominację, że te nominacje też podczas tej naszej wystawy międzynarodowej będą wręczane.
A pan prywatnie ma pieski?
<clears throat> Ja prywatnie jestem hodowcą owczarków niemieckich. Mam także w domu dwa Rottweilery i owczarka belgijskiego, czyli moje życie jest związane nieodłącznie od, od urodzenia praktycznie z psami. Prowadzimy hodowlę też już od blisko pięćdziesięciu lat wspólnie z moim ojcem, więc urodziłem się, jak niektórzy mówią, w budzie z psem.
<laughs> Czyli na pewno ma pan ogromną wiedzę o psach, to tak pomalutku zbliżając się do końca naszej rozmowy. Co by pan podpowiedział naszym słuchaczom, którzy być może zastanawiają się nad tym, by powiększyć swoją rodzinę właśnie o, o psa? Jakie rasy są takie najbardziej przyjazne, proludzkie?
Ja polecę udać się do naszego oddziału. Tam są sekcyjni, którzy wiedzą o pewnych rasach. Oni będą w stanie ukierunkować pod względem ras mieszkaniowym. Dwa, chodzi o naszą ilość wolnego czasu, bo pies nie jest to zabawka, którą gdzieś tam po miesiącu postawimy na półeczkę i sprawa się kończy. Nie, to są codzienne spacery, codzienny ruch, spełnianie tego, czego pies potrzebuje, więc to decyzja nie może być pochopna i warto się nad tym zastanowić. A przy okazji wystawy też możemy podejść do hodowców danej rasy, popytać, czego ten pies potrzebuje, jaką, jakie ma cechy charakteru i wtedy być może się zdecydujmy, ale nie działajmy pochopnie.
To jeszcze podpowiedzmy naszym słuchaczom, w jakich godzinach będzie można odwiedzać Stadion Miejski jutro i w niedzielę.
Wystawa zaczyna się ocenianie na ringach w zasadzie od godziny dziesiątej. Natomiast konkurencje finałowe, czyli wybór Best in Show, czyli wybór, ze wybór najpiękniejszego psa ze wszystkich ras, te finały rozpoczynać się będą od godziny czternastej, potrwają pewnie do godziny szesnastej, więc serdecznie na nasze imprezy zapraszamy.
Moim i Państwa gościem w studiu Radia Jard był Jarosław Gesinowski, organizator wystawy psów, która w najbliższy weekend odbywa się na Stadionie Miejskim w Białymstoku i nad którą to Radio Jard objęło patronat medialny. Dziękuję panu bardzo za wizytę i za rozmowę.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.